Konstrukcją. Stary numer pięćset trzydzieści cztery, narzędzia do kuchni, pięćset trzydzieści cztery.
Wyruszamy w drogę. Przed nami prawie godzinny lot balonem. Ciekawostką jest ciężar kosza, w którym się znajdujemy. Waży on ponad tonę. Pomimo tego zmieściły się tylko cztery osoby, a jak widać chętnych byłoby na pewno dużo więcej.
Proszę spróbować.
Pomachajmy naszym wolsztyniakom w balonie. Wszyscy. Powróćcie szczęśliwi do nas.
Wysoko, wysoko. Godzinny przelot nad Wolsztynem, pozazdrościć.
Pożegnali nas uczestnicy festynu zorganizowanego przez Sojusz Lewicy Demokratycznej.
Pomału.
Dopiero z góry zaskoczyła nas ilość ludzi, która przyszła na tę wakacyjną imprezę.
Prosimy dalej.
Bardzo atrakcyjnie prezentował się też park miejski i planowaliśmy zatrzymać się nad nim dłużej, jednak silne podmuchy wiatru skierowały nasz balon w stronę miasta. Krótko podziwialiśmy popołudniowy widok jeziora, naszej wyspy, pałacu i kortów.
No tak może być.
W oddali jeszcze sąsiadujący z Wolsztynem Karpicko, a my wzlatujemy do wysokości pięćdziesięciu metrów i przesuwamy się nad centrum miasta.
Lecimy i podziwiamy okolice ulicy Drzymały, która biegnie wprost na Poznań. Już zakręcamy, w dali zarysy Karpicka, a nasz balon unosi się w kierunku Starego Miasta. Przed nami czerwony spiczasty dach kaplicy Sióstr Miłosierdzia i pięknie ukwiecone trójkątne skrzyżowanie z ulicą Poznańską, którą właśnie pokazujemy. Duży, niezabudowany plac to aktualne targowisko. W tej chwili na pierwszym planie stary i nowy szpital. A oto już najnowsza powstająca właśnie i budząca wiele kontrowersji aleja obwodowa. Tuż obok niej największy i bardzo charakterystyczny blok czworobok z wewnętrznym placem zabaw. Za nim najpiękniejszy i najbardziej kolorowy. Mijamy punktowce ulicy Garbarskiej, oddalamy się od nowej drogi na Poznań. W dali osiedle domków jednorodzinnych i nowa wieża ciśnień. Tuż pod nami dwie zbiegające się ulice, Kręta i Powstańców Wielkopolskich, przy której widzimy budynek dawnej szkoły podstawowej numer dwa, a obecnie gimnazjum numer jeden. Na lewo w oddali straż pożarna i biblioteka publiczna. I tak oto dolatujemy nad obrzeża naszego osiedla. Na pierwszym planie zespół szkół zawodowych, tuż obok nieczynna wieża ciśnień. Zbieramy siły i powietrze i przesuwamy się w stronę cmentarza komunalnego. Najpierw kierujemy wzrok na ulicę Powstańców Wielkopolskich. Ponowne spojrzenie na już odległe osiedle Słoneczne i ulicę Garbarską.
Mamy nareszcie niepowtarzalną okazję, aby zobaczyć, jak zadbane i zielone jest nasze osiedle. Pod nami centrum handlowe A B C, obok skrzyżowanie, niedługo ogólnodostępne i oczywiście jakże zmieniona ostatnio ulica Żeromskiego. I chyba właśnie z tej wysokości można ocenić, jak ogromne jest Jezioro Berzyńskie i jak blisko jest naszych domów. Obecnie przelatujemy nad terenami Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej, obok baza spółdzielni mieszkaniowej i stacja Prim. Wzbijamy się coraz wyżej, aby uchwycić jeszcze ostatnie promienie zachodzącego słońca. Osiągamy już maksymalny tego dnia pułap czterystu metrów. Wydawałoby się, ogromne domy wyglądają jak pudełka zapałek. Teraz dopiero w pełni zauważamy układ przecinających się wolsztyńskich ulic. Praktycznie rzecz biorąc, z tej wysokości nie widać już ludzi. Trudno wręcz rozpoznać poszczególne ulice. Ta najdłuższa pod nami to ulica Energetyczna. Ogólny widok Wolsztyna zatrzymuje nas tylko na chwilę. Trudno nie dostrzec piękna otaczających nas okolic. Unosimy się nad drogą Adamowo, widzimy stary Wroniawy.
I ponownie Adamowo. Jak widać, humory nam dopisują. Trzeba przyznać, że jest to naprawdę ekscytująca podróż. Nieczęsto możemy podziwiać ziemię wolsztyńską z takiej wysokości. Ta mozaika drzew to szkółki leśne, które mijamy w drodze do Dąbrowy Starej, a w oddali ta właśnie miejscowość. Nie wiem, czy jesteśmy w stanie ukazać Państwu wrażenia, jakie przeżyliśmy, obniżając nagle lot do takiej wysokości, że nasz kosz tarł swoim ciężarem o korony zielonych drzew. Jesteśmy już tak nisko, że kolega obsługujący balon zrywa nagle gałązkę liści i wręcza ją naszej najmłodszej uczestniczce. Niestety, wszystko co dobre szybko się kończy. To niezapomniane chwile, ale nasze koleżanki nie wiedzą jeszcze, że tradycją jest chrzest tych, którzy pierwszy raz szczęśliwie wylądowali na ziemi.
Pomimo że nikt nie informował o miejscu lądowania, powitali nas mieszkańcy Dąbrowy. W końcu taka gratka nie zdarza się co dzień.
Położyć przez tą powłokę.
Zwijamy balon, aby zapakować go do specjalnego samochodu, który przez cały czas lotu utrzymywał z nami kontakt.
Lądowanie było leciutkie tu.
Ale jeszcze chwila.
Będziesz malutkiego klapsa miała.
Nasze panie muszą przejść chrzest, aby otrzymać pamiątkowe dyplomy.
Na ziemi. Powiem tak, naprawdę. Nieraz bywają ciężkie lądowania, więc za te ciężkie lądowania. Skoro wystartowaliśmy z ziemi i wylądowaliśmy na ziemię, to naprawdę trzeba szanować, bo ciężko, niektórzy nie wracają na ziemię. Skoro i w powietrzu się tego ognia nie bałaś, to znaczy, że też go trzeba szanować. O,
I po włosach.
o, pali się!
I po włosach masz, mama.
I po włosach.
Gratulujemy pierwszego lotu. Chyba że jeszcze raz. Było miło mimo wszystko. Mm.
Chęcią miłego lotu.
Stasiu, wypisz od razu, ja tylko...